Proszę, Mike, dla Ciebie.
Witam serdecznie, Bartku, czy to było jeden sześć jeden Eko Tango zero dwa dziewięć osiem?
E, tak, dokładnie do Ciebie to było, także, e, także tutaj bardzo ładnie Cię odbieram, bardzo ładnie e, tutaj Ciebie słychać w Anglii, także nie ma problemu. Proszę, Mike, dla Ciebie.
Okej, dwadzieścia sześć Eko Eko jeden zero dwa, operator Bartek, tu jeden sześć jeden Eko Tango zero dwa dziewięć osiem, operator Grzegorz. E, witam serdecznie Ciebie, Bartku, bardzo ładnie, pięć dziewięć, super. E, głośna, wyraźna modulacja, e, cóż mogę dodać. E, ja nadaję mojego P H, to jest miejscowość Kadzidło, Kadzidło, sto pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy w stronę północnej, e, w stronę Olsztyna, o tak powiem może. Do Olsztyna sto cztery, a do Warszawy sto pięćdziesiąt. E, po tej trasie. E, także Bartku, tak to wygląda. Pracuję z Alona osiem siedem, Alona osiem siedem z mocą około dwadzieścia watów, e, z mocą około dwadzieścia watów. E, także tak to wygląda, jeśli chodzi o e, moje radio. Antena oczywiście Siltel dwa tysiące, Siltel dwa tysiące to antena, e, no i frekwencja H L trzysta pięćdziesiąt mikrofon. To jest moja specyfikacja. Obok jeszcze jest Icom siedemset sześć M P W G, ale akurat mam tam na przemienniku ustawione sobie do słuchawek. Polejka od, od użyłem troszkę, no i no i się odzywam, Bartku, i nasłuchuję. Proszę, mikrofon do Ciebie dwadzieścia sześć Eko Eko jeden zero dwa, jeden sześć jeden Eko Tango zero dwa dziewięć osiem.
E, no bardzo ładnie to idzie, bardzo ładnie to dzisiaj idzie. E, tutaj był jakiś break, ale chwileczkę, chwileczkę, bo ja tutaj nagrywam, żeby tutaj e, po prostu wrzucić to na YouTube'a. E, także po południu jak sobie wpiszesz moje wywołanie, e, to e, na YouTube'a, to będziesz, e, będziesz po prostu widział, jak to, to tutaj szło do, do Anglii. No także, e, także no, no, no ładnie, ładnie dosyć to idzie, także ja tutaj mam tak antenę, antenę Syrio, Tornado dwadzieścia siedem, e, Prezydent Lincoln, mikrofon K P O, e, November Mike pięćset trzydzieści jeden, także tak to tutaj wygląda u mnie. No, także dobrze. Proszę może break, proszę break.
Podkarpacie
Proszę break.
Witam kolego, e, operator Wiesiek, Polska Południowa Wschodnia, e, województwo rzeszowskie, Podkarpacie. E, moje P T H to miejscowość Zagórzyce, Zagórzyce, e, jak mnie odbierasz, proszę, Mike do Ciebie.
No odbieram Cię tutaj na piąteczkę, modulacja bardzo głośna, także, także dobrze, bardzo dobrze to idzie. E, Także tutaj dzisiaj ta propagacja naprawdę bardzo się ładnie otwiera, także na Polskę od samego rana tutaj, także walczymy tutaj z kolegą, z moim kolegą tutaj, e, stacją lokalną Darkiem, e, Darkiem dwadzieścia sześć Delta Whiskey zero pięćdziesiąt dziewięć, także od samego rana dzisiaj tutaj walczymy z Polską, także bardzo ładnie to idzie. Proszę, Mike, dla Was.
Dziękuję dla Ciebie, to jest modulacja dla siódemeczkę, znaczy Santiago siedem, modulacja pięć oczywiście. Przepraszam, bo się pomyliłem, bardzo głośno to idzie, także racja, wiadomo, akurat się propagacja otworzyła e, tutaj w tym kierunku, także. A ja tu podaję Słodejka, prezydent Jackson, e, mikrofon B S L E C dwa tysiące dwa, dwa pięćdziesiąt fali, szesnaście przeciwwag, e, także, że Futura, Polska Futura. Proszę.
E, no, no ładnie, ładnie, także mówię, także ja tutaj nagrywam cały czas tą naszą łączność jeszcze z, z, z drugim kolegą. E, także tutaj, e, także mówię, wpiszcie sobie na, na YouTube'a moje wywołanie, także wyskoczy wam e, po południu, ja tutaj wrzucę, bo e, teraz za bardzo nie mogę, bo mam gości z Niemiec, także za bardzo nie mogę tutaj na radiu też za bardzo siedzieć. E, no, także dobrze, ja uciekam, e, także pozdrawiam siedemdziesiąt trzy e, tutaj dla stacji polskich, e, także może po południu coś też, e, jakieś łączności zrobimy, e, także, no dobrze, pozdrawiam siedemdziesiąt trzy jeszcze raz, do usłyszenia.
Dziękuję również.
No, pozdrawiam siedemdziesiąt trzy.